Cześć, dzisiaj przychodzę do Was z kolorowym tutorialem makijażowym i ten makijaż głównie wykonałam za pomocą kredek z serii Glimmerstick, których pewnie nie muszę Wam przedstawiać. Są to świetne kredki zarówno jako baza pod cienie, jak i kredka sama w sobie, ponieważ zastygają, więc świetnie sprawdzają się przykładowo nałożone na powiekę dolną. Uwielbiam te kredki, jeżeli je lubicie i chcecie zobaczyć, jak ten makijaż powstał, to oglądajcie dalej. Jak zwykle zaczynam od podkładu. Dzisiaj seria Lux w odcieniu Porcelain. Teraz korektor w kompakcie Idealna Cera w odcieniu Fair. Nakładam na wszystkie niedoskonałości, cienie pod oczami i całą resztę, gdzie potrzebuję więcej krycia. I następnie wklepuję pędzlem do podkładu. Teraz oczywiście to, co nałożyłam, muszę utrwalić za pomocą pudru. Wybieram puder z serii Lux. Teraz mogę przejść do zaznaczenia moich brwi. Wybieram tutaj jak zwykle brązowy cień z zestawu do stylizacji brwi. I teraz możemy przejść do makijażu oka. Zaczynam sobie od bronzera z Duo do konturowania w odcieniu Rose Contour. Uwielbiam ten produkt do załamania powieki, żeby ocieplić cienie. Wtedy wszystko łatwiej się po prostu blenduje i makijaż po prostu jest łatwiejszy w wykonaniu, więc warto to zrobić. Zaznaczam sobie całe załamanie, wychodząc powyżej. I teraz przechodzę do pierwszej kredki, jaką jest Brightest Blue. Nakładam ją na całą powiekę ruchomą, aż do załamania oka.
I od razu w pogotowiu mam jakiś pędzelek, którym rozetrę sobie delikatnie tą kredkę, żeby bardziej wpracować ją w skórę, ale tylko i wyłącznie delikatnie. I teraz, żeby cienie za bardzo do tej bazy mi się nie przykleiły, utrwalam ją za pomocą perełek rozświetlających. One nie dadzą koloru, ale utrwalą mi tą kredkę, więc każdy później nałożony cień już nie będzie się tak szybko przyklejał do tej bazy. Nie stworzy nam plam. I teraz sięgam po cień numer 3 z palety Glow Teal. Jest to taki przepiękny, ciemny, turkusowy kolor. Nakładam go w zewnętrznym kąciku oka. Teraz za pomocą puchatego pędzelka trochę wchodzę tym turkusem w załamanie powieki. Wracam do bronzera. Delikatnie ocieplam jeszcze bardziej załamanie powieki. Przy okazji rozcierając granice cieniowania. I teraz przy górnej linii rzęs maluję kreskę eyelinerem. Jest to eyeliner Super Extend w czarnym odcieniu. Teraz na linię wodną górną i dolną nakładam czarną kredkę Glimmer Stick. Teraz przechodzę do powieki dolnej. Zewnętrzny kącik zaznaczam kredką kolejną w odcieniu Sugar Plum. Jest to taki różowo-fioletowy kolor. Nakładam ją mniej więcej do połowy oka i wchodzę tym kolorem również pod jaskółkę. Oczywiście delikatnie rozcieram kredkę pędzelkiem. Biorę odrobinę korektora i wyostrzam tutaj granicę pod kreską, żeby ta kredka ładnie się kończyła tutaj.
I teraz kolejna kredka, tym razem nazywa się Teal Waters i nakładam ją na całą resztę powieki. Oczywiście delikatnie rozcieram. I teraz tuszuję rzęsy maskarą Big and False Lash w czarnym kolorze. Teraz zostało mi konturowanie twarzy, więc wracam do bronzera z Duo do konturowania w odcieniu Rose Contour. Modeluję sobie twarz. Odrobina różu z tej samej palety na policzki. A jeżeli chodzi o usta, to zdecyduję się tutaj na coś neutralnego i wybrałam moją ulubioną pomadkę w odcieniu Nude. Jest to Ultra Color w odcieniu Romance. Jeszcze na koniec wrócę do zestawu do stylizacji brwi i delikatnie przyciemnię je, żeby bardziej się komponowały z makijażem oka. I tym sposobem makijaż mamy gotowy. Mam nadzieję, że taki tutorial kolorowy Wam się przyda. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to serdecznie Was zapraszam i widzimy się już w kolejnym filmie. Do następnego. Trzymajcie się, pa pa.